Hejka, tu Lenka, super, że jesteście! Dzisiaj kolejny odcinek i kolejny challenge. Kto lubi pranki, daje łapkę w górę. Ja bardzo lubię, a w tym odcinku będzie ich sporo.
Mój kot. Dla zabawy zmieniłam go w małpę.
Żartujesz?
Zaklęcie działa jeden dzień. Rano się odczaruje. Proszę, pomożesz?
Nie wiem, czy ten kot ci to wybaczy.
Kiedy on to lubi.
No i koniec.
Lenka, ty też dużo czarowałaś dawno. Może coś poczarujesz?
Oj, Marcelku, to było dawno, nie wiem, czy jeszcze potrafię.
A Lenka, może zrobimy taki challenge. dwadzieścia cztery H zostajesz czarownicą.
Dawno nie czarowałam, chyba już wyszłam z wprawy.
Lenka, spróbuj, będzie śmiesznie.
Hmm, no dobra, spróbuję.
Hurra, będziesz przez dwadzieścia cztery H czarownicą. Ui.
Mam nadzieję, że to dobry pomysł. W sumie challenge to challenge, będzie fajnie.
Okej, Lenka, zamień tą poduszkę w bananka. On chciał jego sobie zjeść.
Okej, spróbujemy, połóż ją obok ciebie. Abracadabra, owocowa magia!
Co? Co to ma być?
<laughs> Ups, coś nie wyszło.
Lenka, to jest to specjalnie. Ja sobie na tym zęby połamię.
Sorka, Marcelek, mówiłam, że dawno nie czarowałam.
Hej! Zróbcie mecz, mecz! Dzieci! Zróbcie miejsce!
Marcel, tata idzie! Odłóż to, odłóż to! Zakryj poduszką! Dobra, idziemy!
<laughs> O, jaka wymiana! Dzięki! Okej, gotowy? Zaraz się zacznie! Au, co to?
<laughs>
Co tam jest? Że co? Kostka brukowa? Dziwne. Ale dobra. Mecz, mecz! Odkładam to.
Ale było śmieszne, co nie, Marcelek?
<laughs> Lenka, był, był fajny prank. Może będziemy robić pranki na rodzicach.
W sumie to dawno nie było pranków. Super pomysł, piona!
Super!
Marcel, patrz teraz na tego pranka. Abracadabra.
Cytryna! Co tu się dzieje? Lenka, Marcel, to wasza sprawka?
Chodź, szybko uciekamy!
Co za prank jakiś? No nie!
Szybko, szybko.
<laughs> Ale to było śmieszne.
Lenka, teraz prank na mamie.
<laughs> Okej, okej, ale na początku muszę zmienić strój, bo w takim stroju nie wyglądam jak czarownica. Abracadabra, przemiana! Wow, od razu lepiej.
Super, to idziemy do mamy.
Okej, okej, to chodź, idziemy po cichu, po cichu. Okej, tata ogląda mecz, a mamusia robi coś z włosami. Zaraz jej trochę w tym przeszkodzimy. Abracadabra włosów magia.
Okej. To wasza sprawka!
Mami, spoko, zaklęcie jutro przestanie działać, pa!
Pa!
Aha, super! Do jutra w takich włosach, świetnie!
<laughs> A ja ciebie, ale to było super, a reakcja mamy niesamowita. <laughs>
Super są te magiczne pranki. <laughs>
Dokładnie, Marcelek, mega śmieszne.
Lenka, a widziałaś tam w filmie? Te czarownice miały kociołki do czarowania.
Hmm, faktycznie, słuszna uwaga. Czarownica musi mieć jakiś kociołek. Zaraz coś wyczaruję. Czary mary, czary mary, niech się pojawi kociołek wspaniały. Wow, ale ekstra! Ale super, to kociołek Magic Mixies. Możemy tutaj wyczarować magiczne zwierzątko.
Super wygląda, Lenka, otwieramy.
Wow, tak, okej.
Jeszcze tutaj listkę trzeba wyciągnąć.
Zobaczcie, mamy tutaj kociołek, a w nim dużo elementów. One są ponumerowane, więc musimy je e, używać zgodnie z tą kolejnością. Na przykład to jest numerek jeden, więc ten element używamy jako pierwszy. A tutaj mamy księgę zaklęć. <laughs> Okej, robimy według księgi i nalewamy.
Mogę teraz ja?
Mieszaj. Słyszycie, jak tutaj mamy takie tap, tap, tap i światełko na zielono. Musimy trzy razy uderzyć tutaj w róg tego właśnie kociołka. Dawaj, Marcel. Jest! Okej, krok drugi. A teraz magiczny proszek. Wow.
Cało oczywiście.
O, jak bulgocze! Ale mega!
Mogę?
Jaka, słyszysz to? Ale super, jakie to jest świetne!
Jest! Krok drugi skończony. A teraz Marcelek, który to jest?
Trzy.
Trzy. Okej, teraz gwiazdka. Uwaga. A, też bardzo musuje.
Mogę je teraz ja?
Jest! Uwaga, krok czwarty. Otwieraj, Marcelek. A teraz kolejny składnik naszego zaklęcia.
Wkładaj.
Magiczne piórko. Uwaga, dalej. Trzy, cztery. Jest! Kolejny krok skończony. Teraz piąteczka.
Okej. Okay.
Teraz dodajemy piękny kwiat. O, patrzcie, jak zabarwił na różowo. Chyba nasz stworek będzie różowy. O ja, ale mega. O, dobra, dawaj. Jest! Kolejny krok. Dodajemy magiczny kryształ.
Kryształ.
Jest! I teraz ostatni składnik. Tutaj napiszemy imię naszego stworka. My naszego stworka nazwaliśmy Aira, tak Marcelek?
No, razem wkładamy.
Uwaga, trzy, cztery.
Cztery.
Wow.
Ja zaraz.
O, jest tap, tap, tap. Jest! Skończyliśmy! Yeah! Ale mega! Skończyliśmy stworka! I zobaczcie, co tutaj jest! Ale mega! O, jaki dym! Wow!
A dobra, dobra, niech będzie stworek.
Jest nasz stworek! O ja! Musimy go teraz wyjąć. I jest nasza Aira, ale no. Super! Też wydaje różne dźwięki. I zobaczcie, może być ona naszym pomocnikiem w robieniu kolejnych czarów.
Super kociołek, ale robimy kolejne pranki na rodzicach.
Wiesz co, Marcelek, to może już jutro, bo już jest późno. Zjemy kolację i idziemy spać, dobra?
Okej.
Wow! Okej, Marcelek, teraz będzie mega prank, zobaczysz.
Już się nie mogę doczekać.
O, już jadą!
Dobra, to co? Jedziemy na zakupy.
Abracadabra, zmniejsz rozmiar auta!
To jest!
To!
Ej!
Udało się!
Co się dzieje?
O nie!
U, mają kabrioleta, modna fura.
No przecież tak nie pojedziemy do miasta.
Kabrio fajne, ale teraz to malutkie!
Eee, zimno mi! To pewnie znowu sprawka dzieci.
Okej.
Musimy wracać.
No wracamy.
Ale ja chcę auto.
Okej.
Mam nadzieję, że Lenka będzie potrafiła odczarować.
Super nam te piranki wychodzą, piona.
Fiona.
Lenka, teraz znikamy, okej?
Okej, dobra, teleportacja.
A few moments later.
Ej, wam to dobrze! Na trampolinie, a ja muszę iść trawę kosić.
Tata, to chodź, poskacz sobie trochę z nami.
No właśnie, tata, chodź do nas.
A to sobie skoczę parę razy.
Ale super, tata do nas idzie! Woohoo!
Okej, ale wiecie co? Może lepiej ja sam skoczę, bo wiecie, jeszcze was wystrzelę do góry.
Tata, dawaj, dawaj.
Tata, dawaj, dawaj!
<laughs> Dawno nie skakałem. <laughs> Wow, ale to frajda.
Marcelek, tacie coś słabo idzie. Może pomogę mu trochę czarami.
Tak, tak, Lenka, super pomysł, zrobimy mega skok.
Co? Nie. O! O!
Abracadabra, niech się stanie mega skakanie! Wow!
O! O!
Lenka, tam jest, tam jest!
O nie, spróbuję go nakierować! Straciłam panowanie! O nie, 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 nie!
Tam leci, leci!
O nie, tata!
A! A! Zimna woda! Zimna woda! O! Uciekam! Już tak się trampoliny!
O, o.
Ups, tata, nie chciałam takie morsowanko!
No, dokładnie, dokładnie. Tylko pojechałaś po bandzie.
Muszę przyznać, że nie do końca wychodzi mi to czarowanie. Jeszcze się uczę. <laughs> O ja, fajny jest ten challenge, co nie, Marcelek?
No. Lenka, wyczarujemy jeszcze coś z kociołka?
Okej, dobra, idziemy. Okej, dobra, czarujemy i tym razem pomoże nam nasz stworek Aira.
No.
Hop.
Czarujemy, czarujemy. Ło. Jest!
Jest!
Ło, czary mary, dym już leci. Wow, ale mega! Aha! Zobaczcie, co to się nam wyczarowało. Pudełeczko z napisem koniec! Bo właśnie teraz kończymy już ten odcinek i ten challenge. Jeśli wam się podobało, dajcie superowe, czarownicowe, kociołkowe łapki w górę i subskrybujcie. Pa!